Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Trochę minęło od ostatniego odcinka, bo po prostu czasem tak to bywa. Trochę też minęło od ostatniego spotkania z postaciami z serii Eriksona. I oto wracam z dwoma słowami o kolejnym tomie. Tym razem zanurzymy się nieco w ósmej opowieści z malazańskiej Księgi Poległych. Przed nami konieczność zapłacenia myta. W mycie ogarów zataczamy trochę koło, można tak na to spojrzeć, bo okazuje się, że wszystkie drogi tym razem nie prowadzą do Rzymu, a do Darudżystanu, gdzie 7 tomów wcześniej, poniekąd, mówię poniekąd, bo jak dobrze już wiecie, chronologia w serii o Malazie nie odpowiada kolejności tomów. I tak 7 tomów wcześniej w Darudżystanie zaczęło się spotkanie z powieściowym maratonem Eriksona. Miasto jest główną areną wydarzeń w Ogrodach Księżyca. W Darudżystanie splatają się losy bohaterów, których możecie kojarzyć z poprzednich tomów. Jest to miasto, w którym schroniła się pozostała część podpalaczy mostów. Obecnie na emeryturze prowadzą bar w byłej świątyni Boga Króla. Do tego miasta wraz chociażby z Iskaralem Krostem i jego pajęczą małżonką trafia Krokus. Wraca tym samym do rodzinnego miasta oraz swoich przyjaciół. Jednak trzeba pamiętać, że to nie jest już ten sam Krokus, który to miasto opuszczał te 7 tomów temu. Zresztą Darudżystan też już nie jest dokładnie takim samym miastem jak wcześniej. Do tego w pobliżu czeka Rejk wraz ze swoimi ludźmi, a w kierunku miasta wędruje Karsa Orlong. Można by tak było wymieniać bohaterów znanych z poprzednich opowieści, a też dochodzą kolejni, którzy, jak się okazuje, są kawałkami tej wielkiej układanki. Nie zapominajmy też o świecie za zasłoną, tam gdzie chodzą bogowie, bo i w tym miejscu sporo się dzieje. Opowieść toczy się powoli, niespiesznie, autor buduje całość w swoim tempie. Postacie, które spotykamy ponownie, czy też po raz pierwszy, jak zwykle u Eriksona są jakieś. Są niejednoznacznie dobre czy złe. Po prostu są żywe, prawdziwe, szczere, niepapierowe. Znajdziemy w książce sytuacje budzące w czytelniku strach, złość, bezsilną wściekłość. Mniej jest okazji do śmiechu. W tym tomie mrok wylewa się ze stron. Zapewne duży wpływ na to miał okres, w którym powieść powstawała, ponieważ autor stracił ojca. I czuć ten ból straty na kartach książki. Tam autor poprzez swoich bohaterów zastanawia się nad ideą bogów i ich postępowaniem, tym jak traktują wiernych. Ukazuje różne oblicza takiego traktowania. To niespieszne prowadzenie fabuły, które mi osobiście nie przeszkadzało, prowadzi do wielkiego finału. I on rozwala. Dosłownie i w przenośni. To, co się wydarza i do czego prowadzi akcja budowana ze strony na stronę i jak u Eriksona budowana na różnych frontach, zaskakuje ogromnie. Autor zebrał część okruszków rozrzuconych już wcześniej, a kolejne znowu rozsypał. I aż przebieram wszystkimi łapkami, żeby dowiedzieć się, co czeka w wielkim finale. A jak sam Erikson we wstępie do Pyłu Snów Zaznacza, nie będą to dwie typowe opowieści, tak jakby w tej serii coś było proste i typowe i podane na tacy. Myto Ogarów może się dłużyć, głównie przez niespieszną akcję oraz filozoficzne przemyślenia autora. Jednak dla mnie to nadal wszystko jest tak bardzo w punkt. Znowu notuję i bombarduję innych cytatami z Eriksona, bo trafiam perełkę za perełką, która trafia i do mnie. Jestem ukontentowana po raz ósmy, a finał tomu zostawił mnie w ogromnym zaskoczeniu, oniemieniu, czyli tak jak lubię. Teraz tylko siąść i czas zabrać się za ostatnie dwa tomy tej serii. Chociaż jak wiadomo, w chwiejności książkoholika to czasem ciężko trzymać się planu. A z tego tomu cytat zgodnie z tradycją taki, który myślę doskonale opisuje Myto Ogarów, jak dla mnie. Dusza nie zna nic bardziej bolesnego niż oddech, który zaczyna się miłością, a kończy żałobą. Mało powiedziałam o samej fabule, co nie? Może chociaż zachęciłam do lektury, bo co do fabuły to klasycznie ciężko coś powiedzieć, żeby nie powiedzieć zbyt wiele w przypadku tej serii. A tymczasem pilnujcie się i do usłyszenia.